Robimy tutaj konkursik, zanim zacznę cały odcinek. Co dziesięć lajków losujemy jednego V I P a dla kogoś, więc zachęcam do zostawienia w tym momencie łapki i waszego niku pod tym filmem. Cześć, witajcie moi kochani. Długo żadnych odcinków nie było, mnie nie było, jest dużo tego powodów, ale nie będę teraz o tym rozmawiać. Słuchajcie, już czwartek o godzinie osiemnastej startuje nowy tryb na tutaj naszej sieci BestMine. Jest to tryb Iron Chest P V P. Za chwilę wam wytłumaczę, czym ten tryb jest, ale najpierwsza, najważniejsza kwestia jest taka, że niestety Invicjusz dalej mi nie odpisuje, jeżeli chodzi o Blazing Packa. Już nawet mu napisałam, żeby po prostu mi całkowicie tego Blazing Packa usunął, ponieważ jest tak jakby totalnie zabloko- zablokowane wejście przez moją domenę, przez Blazing Packa, jeżeli ktoś właśnie na tym Blazing Packu siedzi. Więc jeżeli chcecie dołączyć do naszego serwera tutaj właśnie z Blazing Packa, musicie dołączyć przez inną domenę b p bestmine kropka p l. Taką domenę musicie sobie dodać, żeby właśnie móc to zrobić. No niestety to było jedyne rozwiązanie na ten moment. Już dwa miesiące czekam na jakąkolwiek odpowiedź, ale no, no, no nie jestem w stanie się tam w ogóle dostać. Kolejna ważna, istotna kwestia, zanim jeszcze przedstawię wam serwer, jest to, że chciałabym prosić was o wbicie tutaj, nie wiem, dwudziestu do trzydziestu lajków. Wtedy zabiorę się za taki odcinek podsumowujący moją wizję jakby i moje spojrzenie na Skyblocka, który obecnie trwa i którego edycja wystartowała dziewiątego października. Odnośnie tego wszystkiego, co się działo, będzie to troszeczkę mojego takiego gadania, ale myślę, że dla graczy i osób, które tam spędziły trochę czasu, jest to na pewno ważna, istotna kwestia, więc mam nadzieję, że każdy będzie chciał coś takiego usłyszeć i zobaczyć, co mam właśnie w tym temacie do powiedzenia i co dalej, jak będzie właśnie na tym Skyblocku wyglądać, ponieważ no nie zamierzamy kończyć w tym, moment, w tym momencie edycji tam, tylko właśnie chcemy zrobić coś, żeby ją bardziej uruchomić. No ale teraz już przechodząc do samego trybu, chciałabym was zachęcić i powiedzieć wam takie najważniejsze informacje właśnie z nim związane. Stwierdziliśmy ogólnie, że podzielimy ten serwer na dwa tryby. Będzie to, na początku wystartujemy tutaj właśnie to, co widzicie, jest to tryb Iron Chest P V P. Tryb polegający na tym samym co Chest P V P, tylko bez żadnego pay to win, bez diamentów. Diamenty będzie można jedynie zdobyć przez zabijanie bossów, więc diament będzie to najbardziej rzadka i najbardziej cenna rzecz na tym serwerze, ale każdy będzie miał taką szansę, właśnie taką samą szansę na zdobycie tych diamentów. Tak to będzie cała rozgrywka opierać się na żelaznych itemach. Oprócz tego, słuchajcie, wystartujemy również tryb Chest P V P. Skąd ten w ogóle podział, zapytacie, i dlaczego, czy to w ogóle ma sens? A mianowicie dlatego, że tak naprawdę ten tryb, który teraz widzicie, kiedyś był zawsze pod właśnie nazwą Iron P V P. To było takie moje pierwsze oczko w głowie, które, nad którym pracowałam chyba z pięć lat. I tak jakby cała ekonomia, która tu się dzieje na tym serwerze, jest dostosowana pod właśnie walkę na żelazne itemy. Więc wprowadzając teraz jakiekolwiek przy tych blokadach, które są, wprowadzanie diamentowych, takich pełnych, bez y, żadnych jakichś utrudnień, setów i tak dalej, to jest po prostu bez sensu. Więc stwierdziliśmy, że odpalimy też Chest P V P. Y, jeszcze kiedy to nie wiem, ale na pewno właśnie takie dwa tryby będą i tam nie będzie już żadnych jakichś blokad, tak jak już właśnie chyba przed chwilą wspomniałam. Tam będzie po prostu takie klasyczne, bez ograniczeń, normalne P V P, jak to było za dawnych czasów jeszcze dobrego core P V P. Ogólnie zacznijmy do, od prezentacji tutaj, słuchajcie. Y, oczywiście dla osób nowych, które wejdą dopiero na tryb, na samym środku macie informację, że jeżeli nie wiecie, jak zacząć i na czym ten tryb, tryb polega, możecie sobie wpisać komendę Iron Chest P V P i macie tutaj dosłownie wszystko. Możecie sprawdzić opis trybu, na czym on polega, w jaki sposób zarobić pieniądze, jakie są blokady, czyli właśnie na przykład sety, y, jaki maksymalnie protection, później macie o co chodzi z kopaniem, o co chodzi z klanami, jak je założyć i tak dalej. Macie wszystkie informacje. Spawn ogólnie wygląda tak, dla tych, co nie wiedzą, y, macie jeden spawn, y, który ma jedno wyjście, czyli zeskok na dół i oprócz tego cztery wyjścia w cztery strony, żeby właśnie nie było tak, że za każdym razem spadacie w dół i padacie. Możecie sobie tutaj wyskoczyć takimi wyrzutami właśnie w cztery strony świata, że tak powiem, ale ponadto możecie użyć też losowego tele-, teleportu, który jest tutaj właśnie w tym miejscu, teleportując się po prostu w losowe miejsce na mapie, bądź też pod ukośnik warpy, używając warpów na P V P w konkretne miejsca, które tutaj, y, się znajdują. Tryb polega oczywiście na walce, za zabijanie dostajecie level, dostajecie expa, y, co jest właśnie też nowością, za każde zabójstwo dostajecie expa, oczywiście rangi dostają troszeczkę więcej, oprócz tego dostajecie pieniądze, no i właśnie za te pieniądze ulepszacie ekwipunki, y, kupujecie klany i tak dalej, i tak dalej. Zresztą to zobaczycie, jeżeli przeczytacie wszystkie te informacje. Na tabie, słuchajcie, oczywiście macie najlepszych graczy ze względu na ilość zabójstw. Oprócz tego najlepsze gildie, czyli też ze względu na ilość zabójstw, ale podzielona ta średnia na ilość osób, więc jest to też jak najbardziej fair. Y, oprócz tego macie tutaj tak, magazyny. Magazyny jest to naprawdę fajny bajer. W tym miejscu, jeżeli wchodzicie tutaj w ten obręb, to nie widzicie graczy, nie widzicie, kto tutaj też stoi. Magazyn jest wirtualny, żeby nie trzeba było tutaj się bawić, y, żebyście mieli więcej miejsca niż właśnie w Ender Chestie. Otwieracie sobie i każdy gracz ma dodatkowo, mm, oprócz Ender Chesta właśnie taką, taką jedną skrzynkę darmową, pięćdziesiąt cztery miejsca, czyli podwójną skrzynkę dodatkową miejsca magazynu. Możecie oprócz tego odblokować kolejne. Jak widzicie, tutaj macie ceny, możecie odblokować kolejne, kolejne tutaj magazyny. Myślę, że odblokowanie wszystkiego to jest a, aż ho, ho za dużo miejsca. Tutaj oprócz tego macie miejsce do kopania emeraldów. Emeraldy potrzebujecie do założenia właśnie gildii, więc, y, emeraldy możecie albo wykopać właśnie tutaj, pod ukośnik drop zresztą możecie sobie sprawdzić właśnie, Jezus, nie tutaj, czekajcie, pod ukośnik drop możecie sobie sprawdzić właśnie, jaki jest drop tych emeraldów i oprócz tego oczywiście emeraldy są ukryte w kilkuset skrzyniach na mapie. Mapka została w pełni wybudowana właśnie na zamówienie. Myślę, że jest naprawdę zajebista. Milion miejsc do dosłownie znalezienia skrzynek. Zresztą, jak widzicie, robi wrażenie i jest naprawdę zajebista. Ja przynajmniej tak uważam, pod taki tryb. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, macie oczywiście tutaj zakupy, macie rozpisane wszystkie rangi, co które mają.
One zrobił, zostały zrobione w taki sposób, żeby właśnie nie było sytuacji, że ktoś zakupując rangę jest już nieśmiertelny i po prostu nie ma szans, żeby go zabić, bo nie wiadomo, co w tej randze ma. Kity prezentują się następująco. Kit V I P to jest na przykład Protection dwa, jakiegoś tam koksa dostaje co dwanaście godzin, może sobie taki secik odebrać. No a kit sponsor, żeby też nie było, słuchajcie, czekajcie, ja wam to od razu pokażę pod ukośnik kit, żeby też nie było, że sponsor nie wiadomo co ma, dostaje Protection trzy maksymalnie, dwa sety i tutaj... Mm, Przepraszam, kill off, y, miecze bez fajerki nawet, więc samą fajerkę musicie też dokupić. Jest to naprawdę, no totalne bez pay to win. Y, nie dało się chyba tego bardziej, jakby to powiedzieć, łagodnie zrobić, jeżeli o to chodzi. W trakcie, w trakcie edycji zostaną wprowadzone zadania. Są one na razie wyłączone, z tego względu, że chcemy tak jakby, wiecie, coś, żeby się działo w trakcie. Y, one zostały wyłączone, zostaną najprawdopodobniej włączone na drugi dzień bądź dwa dni po starcie. I oprócz tego właśnie zostaną też od razu uruchomione bossy, z których będziecie mogli y, zabijać sobie je. One mają tam różne moce, mogą was też ciachnąć i was zabić, ale właśnie z tych bossów za każdym razem będzie dropił na pewno diament, więc myślę, że jak najbardziej jest to też opłacalne. No i słuchajcie, nie ma tutaj aż tylu rzeczy takich przesadzonych, jak to chest P V P. Jeżeli wiecie, na czym chest P V P polega, to dobrze, a jeżeli nie wiecie, to będziecie mogli, tak jak mówiłam, pod tą komendą sobie wszystko przeczytać. No ale jak widzicie, tutaj macie wszystkie wypisane pod ukośnik komendy, wszystkie komendy. Macie coś takiego jeszcze ciekawego jak killstreak. Dostajecie nagrody za killstreaka, czyli po prostu ilość zabójstw pod rząd bez żadnego zgona. I możecie sobie właśnie tą komendą też sprawdzić wasz aktualny killstreak. Jak widzicie, że na przykład za pięć zabójstw, czyli za pięć killstreaka otrzymujecie premię plus sto dolarów. Jest to naprawdę też fajna metoda, ponieważ, w sensie fajna metoda na zarobek, ponieważ czym więcej zabijecie tych graczy, tym yy, pod rząd oczywiście, tym później większe te premie będziecie mieć. No i jeszcze fajną opcją, bardzo ciekawą, której nigdzie nie widziałam, jest coś takiego jak ochrona. W momencie, kiedy na przykład chcecie sobie, słuchajcie, oczywiście to nie będzie włączone na starcie, bo wtedy by była sytuacja, że każdy gracz miałby, latałby od razu z ochroną i yy, nikogo nie dałoby się zabijać. Ta ochrona zostanie też uruchomiona na przykład po jakimś tam czasie od startu i kupując taką ochronę dostajecie sześć godzin totalnej po prostu takiego goda, czyli nikt nie może was zabić. Przez te sześć godzin możecie zebrać wszystkie skrzynki, które uda wam się znaleźć i jesteście po prostu nieśmiertelni. Taki koszt jest oczywiście, w sensie taka ochrona jest jednorazowa i oprócz tego koszt kosztuje to pięćset dolarów, więc jest to bardzo mało, ale w momencie, kiedy na przykład stracicie wszystkie itemy, padniecie z jakimiś cennymi przedmiotami, coś takiego myślę, że warto jest uruchomić, żeby właśnie się odkuć i można było te przedmioty jednak zebrać bez, bez jakby obawy, że ktoś was zabije. W momencie, kiedy jakiś gracz zakupi ochronę, to wyświetla się właśnie na czacie informacja: gracz raperka zakupił ochronę, sprawdź ukośnik ochrona.
I macie tutaj taki fajny licznik, to wam wszystko odlicza, ile taka ochrona trwa, więc ja myślę, że jest to naprawdę zajebiste. No i słuchajcie, aha, zastanawiałam się, dlaczego to raperka jest y, nad głową, ponieważ ja tego skina, w sensie tego, jakby tego N P C-ta nazwałam raperka i to, co ja mam w tym momencie nad głową, czego wy teraz nie widzicie, to tak jakby wyświetla się też tu, <laughs> więc muszę to zmienić, nieważne. Pamiętajcie, to by było chyba na tyle. Pamiętajcie o tym, że szukamy współprac youtuberów, streamerów, jakichś fanpage'ów, tak jak to było też wcześniej. Wszystko macie na kanale, na Discordzie, współpracę, zasady współpracy, więc zachęcam do przeczytania, jeżeli ktoś by był chętny po prostu zdobyć jakieś vouchery, darmowe rangi i tak dalej. Oczywiście konkursy na dwóch Discordach się pojawią, film, pod tym filmem też na pewno, już chyba powiedziałam na początku. A tymczasem dziękuję wam za uwagę, widzimy się w czwartek o godzinie osiemnastej. Myślę, że będzie naprawdę fajna zabawa, jeżeli chcecie właśnie pierwszy raz pograć, może, może i pierwszy raz na serwerze, gdzie naprawdę nie ma pay to win, to zapraszam was na serwer.